Czego bym wam życzyła? Życzyłabym nam i wam, no już może bardziej wam, takiej załogi, jaką my stworzyliśmy, żebyście tak umieli stworzyć taką, bo wiadomo, że jest w tej chwili gro młodych ludzi, bo jak już wcześniej wspominałam w rozmowie, byliśmy wszyscy mniej więcej w tym samym przedziale wiekowym, więc przeszliśmy na emerytury i życzę wam, żebyście mieli taką wspaniałą załogę, jak my, co nie znaczy, że nie mamy się sprzeczać sobą, wymieniać głośno poglądów, można nawet się i bardziej pokłócić, ale żeby wyjść z tego wszystkiego, wyciągnąć z tego wszystkiego wnioski, że jednak nasza praca jest wspólna i wszyscy pracujemy na dobro tej instytucji. Bo tak jak w czasie naszej rozmowy mówiliśmy, że cały czas słyszałam, że naszą instytucję rozwiązują, to wy bądźcie już pewni, że my wywalczyliśmy, że tej instytucji już chyba nie rozwiążą, a wy ją dalej budujcie, dalej kształtujcie, rozwijajcie się. No i tak, żebyście byli jak jedną rodziną. No jak to w rodzinie, no raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale trzeba usiąść do tego wspólnego stołu i wyciągnąć z tego wnioski, polubienia siebie nawzajem, bo inaczej to nie ma pracy. A jak jest zgoda, to mówią, że zgoda buduje, niezgoda rujnuje i ja wam życzę tej zgody, żebyście się nawzajem budowali. Dziękuję.